Dzień dobry kochani, ciocia Zu z Babysimki wita się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zabawkach dla dzieciaków od pół roku do dwóch lat. Może się wydawać, że tak naprawdę ten przedział wiekowy jest dość duży, ale słuchajcie, zabawki, które Wam dzisiaj zaproponuję, to są takie zabawki bardzo uniwersalne, takie, które będą cieszyć półroczniaka i będą miały takie prostsze tak naprawdę zadanie tej nauki, tego poznania i zabawy, a dwulatki wykorzystają już je totalnie w pełni. Oczywiście wszystkie te propozycje, które Wam teraz pokażę, musicie dopasować idealnie do swojego dziecka, czy do dziecka, które chcecie obdarować, ale uwierzcie mi, że każdy jeden produkt będzie strzałem w dziesiątkę. Mając półroczniaka na stanie, wiem, że już chcecie troszeczkę wyjść z tych szeleszczących, miękkich zabawek właśnie w świat bardziej prawdziwych, tak jak samochody, jakieś układanki, klocuszki, coś takiego. I takie rzeczy są, takie rzeczy istnieją, słuchajcie. Są na przykład z Btoysa małe autka do rączki i uwierzcie mi, to jest bestseller, jeżeli chodzi o sprzedaż, ponieważ one są w trójpakach albo także tak pojedynczo można je nabyć. Są także większe autka, one w ogóle mają em, napęd, więc jak je naciągniemy, to zaczynają nam jeździć, więc świetnie również się sprawdzają do tego, żeby za nimi podążać. E, wszelkie zabawki z Btoysa albo z Fat Brain Toya to są takie produkty, które bardzo zaciekawią dziecko, będą je stymulować, ale nie przebodźcowywać. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz. No i tutaj e, bardzo Wam mogę polecić miękkie klocki. Miękkie klocki albo właśnie w takiej formie od Btoysa. Mamy je jeszcze w wersji takiej z kolumnami i łukami, to jest na przykład większa paczka. One wszystkie są mięciutkie, takie fajne do gryzienia, sensoryczne, bo na każdym klocku coś się dzieje. Nie można ich co prawda brać do wody, bo mają dziurki i po prostu to nie sprzyja temu, ale świetnie można je ślinić, świetnie można je również czyścić, myć w każdy sposób. I wiecie, dzieciaki dzięki klockom takim miękkim e, poznają świat i odległości, poznają, że coś można układać, coś jest mniejsze, coś jest większe, te wszystkie kształty, faktury, to jest po prostu coś niesamowitego. I właśnie idąc tym tokiem, chciałabym Wam zaproponować te oto dwie rzeczy. Jest to między innymi tutaj z Fat Brain Toya wieża ze szpulek. Szpulki są bardzo miękkie, fajnie się je układa właśnie w wieżę, którą później można burzyć, co jest świetną rzeczą poznawczą, bo ja nie wiem, czy Wy wiecie, ale jeżeli dziecko rzuca jakiś przedmiot, no i Wy ciągle musicie mu go przynosić i on ponownie go rzuca, to jest, słuchajcie, ocenianie odległości, szybkości yy, i to na przykład sprzyja temu, że jak później dziecko będzie dorosłym już człowiekiem i będzie patrzyło na ulicę, to będzie wiedziało, czy zdąży przejść przez ulicę, czy przejechać samochodem, bo będzie wiedziało, jak szybko na przykład dany samochód jedzie, czy jakiś inny pojazd. Także to są naprawdę takie ważne rzeczy, które już są kształtowane w maleńkości. Ponadto ta wieża jest fajna, bo można sobie też szpulki turlać, W późniejszym czasie można sobie tutaj coś nawlekać, je można brać do wody, yy, można uczyć się kolorów yy, i właśnie tego, co jest większe, co jest mniejsze, ustawiać je można na mnóstwo yy, różnych kompozycji, no i w późniejszym czasie również można z nich budować yy, tory, drogi za pomocą właśnie yy, drewnianych różnych innych elementów. Mnóstwo jest, słuchajcie, pracy z takim niepozornym produktem. Drugą rzeczą, słuchajcie, jest piramida zabaw. Yy, jest to piramida, która składa się z kartonowych klocków. To jest tylko jej pół, bo bym nie uniosła i chyba by się też w kadrze nie zmieściła. E, słuchajcie, one są magiczne, te klocki. E, są z obwódkami w różnych kolorach, w dwóch językach. Tutaj mam na przykład taką, która jest ze zwierzętami. E, mamy dookoła mnóstwo, mnóstwo zwierząt. Na każdej stronie jest inne zwierzę. I tutaj również właśnie uczymy się, co jest większe, co jest mniejsze. E, te klocki wkłada się jeden w drugi. E, w późniejszym czasie, jak na przykład dziecko ma trzy cztery lata, też bardzo fajnie się nimi bawi, bo na przykład robi sobie z nich różnego rodzaju garaże, stacje. Klocki są bardzo wytrzymałe, stworzone są przez Polkę, która jest mamą dwójki dzieci, więc wie, co robi. Z fajnych, bezpiecznych materiałów dla dzieci i one są naprawdę fantastycznie wyglądające. Także spokojnie taki ośmio-dziesięciomiesięczniak może dostać coś takiego, a półtoraroczniak, dwulatek wykorzysta to w pełni. Kulodrom! E, używanie prawej i lewej rączki na zmianę, e, wbijanie tych kulek rączkami, śledzenie w ogóle tego ruchu, e, to jest coś, co naprawdę świetnie wpływa na lewą półkulę em, dziecka. Świetnie również wpływają tego typu zabawki, czyli zjeżdżalnie, które też się nazywają kulodromami. Tutaj w zależności od firmy będą się różnić e, wielkością, rodzajami autek albo kulek w środku, e, kolorami. To jest na przykład taki piękny, który jest przez polską firmę robiony, Adam Toys i on jest w pastelowych kolorach, także jest to bardzo często wybierany produkt. Ten na przykład z Egmonta też jest świetny, bo przy okazji jak autka zjeżdżają, to on tutaj ma dzwoneczki, które dają taki fajny efekt dźwiękowy. Nie jest głośno, a jest bardzo przyjemnie. Wszelkie sortery i bąbelki, czyli tutaj, gdzie musimy również ćwiczyć paluszki. Te bąbelki są fajne, bo e, dzieci tak bardzo lubią tutaj wciskać sobie je. Zresztą dla dorosłych też to jest również takie relaksujące, e, także warto. I przede wszystkim, co jest bardzo ważne, to jest taka moja rada dla Was, nie kupujcie tego na AliExpress. E, tam no nie do końca wiecie, z jakich materiałów to jest zrobione, a najczęściej jest z najtańszych. E, a to, co jest na przykład z tej marki Fat Brain Toy, e, to jest przebadane, to jest bezpieczne dla dzieci, one to mogą ślinić, one to mogą gryźć. To jest naprawdę turbo produkt dla dzieci. E, tak samo właśnie ten sorter, ta kostka e, Inibin. Tutaj mamy takie jakby sznurówki, takie miękkie, fajne niteczki. W środku mamy miękkie klocki i każdy z nich jest inny sensorycznie.
I jak jesteśmy przy sensorycznym poznawaniu i Fat Brainie, to tak się przybliżę tutaj i chciałabym Wam pokazać jeszcze klikitkę, czyli to jest taka zabawka, <laughs> która z każdej strony ma kulę i na przykład tak, jak wciśniemy tą kulę, wyskoczy nam ona z tamtej strony. Ta się kręci, ta się obraca, grzechocze i jak widzicie, one mają różne kolory, ale nie jest ich za dużo i każda jest jakaś sensorycznie. Dzieciaki, które już siedzą albo nawet leżą na brzuchu, bardzo lubią sobie właśnie tutaj przestawiać, układać, ruszać. Niby niewiele powiecie, ale naprawdę takie produkty, które są najprostsze w swojej konstrukcji, które dzieci mogą szybko poznać, są najciekawsze dla nich, ponieważ one wracają do tego, co już znają. Wiek od pół roku to już jest też taki fajny czas na pierwszego przyjaciela, pierwszą przyjaciółkę. E, możecie wybrać albo takie produkty miękkie z Little Dutcha, które nie dość, że są naprawdę piękne, e, to jeszcze można do nich dopasować różnego rodzaju akcesoria. E, są i gąski, e, są i na przykład z Picalulu piękne przytulanki jak ta lama, lew, słoń. W ogóle te też się świetnie sprawdzają jako prezent taki przywitalny dla mamy z dzidziusiem. Mamy także, słuchajcie, piękne wróżki. To są francuskiej firmy Moulin Roty, tej, która produkuje również projektory. No i to jest taka rzecz, która naprawdę będzie cieszyć małą damę. Są też lalki firmy Miniland. To jest hiszpańska marka, która tworzy lalki zarówno dziewczynki, jak i chłopców w trzech rozmiarach i one są anatomicznie podobne jak nasze dzieci. To znaczy, tu w środku <laughs> mają to, co mają chłopcy albo dziewczynki. Te najmniejsze laleczki, dwudziestojednocentymetrowe, fajnie mieszczą się do małej dziecięcej rączki. Później są trzydziestodwucentymetrowe i jak widzicie, one mają różne kolory skóry. Te największe na przykład mają włosy. Tutaj mamy jeszcze ciemną laleczkę. Zobaczcie, one są naprawdę piękne, pachną wanilią. Do nich można również dokupić akcesoria, ale przede wszystkim, co jest fajne, można im sprawić różnego rodzaju ubranka. Blumersy, sukienki, mogą być dziewczynki tak samo ubrane jak swoje lalki. Jest tego naprawdę sporo. Tutaj jeszcze przy witrynce mamy właśnie takie pojedyncze te małe laleczki, także jest ich naprawdę sporo i one są często wybierane jako prezent na roczek. I już ostatnie dwie rzeczy, dwie kategorie, ponieważ ja bym tu mogła mówić do Was osiem, nawet dziesięć godzin o tych wszystkich produktach, a jesteśmy tylko w kategorii jednego wieku, prawda? Słuchajcie, instrumenty muzyczne, instrumenty muzyczne takie jak marakasy, bębenki, cymbałki, to jest też coś, co, na co dzieci są wrażliwe około roku. Są to różnego rodzaju produkty, albo drewniane, albo właśnie bardziej takie gumowo-silikonowe. To jest też ta marka Fat Brain Toy, ta od bąbelków i tej klikitki.
Przy okazji jest to gryzak, przy okazji mamy przystawkę, fajnie się sprawdzi również w podróży samochodem, bo cyk, przyczepiamy do okna i dziecko ma super zabawę, tykając sobie to. No i rzeczy do wody. Firma Yukido jest taką firmą e, przodującą, jeżeli chodzi o te produkty. E, różnego rodzaju kraniki, e, przelewanie, wylewanie, kubeczki. Och, to jest taka zabawa, że jak ja komuś o tym opowiadam, to naprawdę sama bym się chciała cofnąć do tych czasów, żeby móc się czymś takim bawić. E, te rzeczy są, to jest akurat taki zestaw, który jest średnio skomplikowany, że tutaj się więcej dzieje, e, ale są też takie, gdzie są po prostu kubeczki, czy na przykład takie kaczuszki, z których pryska fontanna. O, na przykład taki. Tutaj są łódeczki. On jest taki bardziej podstawowy, ale myślę, że jeżeli weźmiecie taki czy tamten, to dziecko na równi będzie się fajnie bawiło. Tutaj nie ma poziomów trudności. Te zestawy są na przystawki, więc idealnie nadają się i do wanny, i pod prysznic. I z każdej tej zabawki dziecko będzie miało ogromną radość. Tutaj z różnych stron pryska, wszędzie możemy mieć swój udział, możemy coś zatykać. Zabawa z wodą jest jedną z przyjemniejszych dla dzieciaków, dlatego tak bardzo Wam polecamy, żeby zainwestować właśnie w te zabawki. Nie tylko właśnie w takie miękkie książeczki, które również są dostępne, ale także właśnie w coś takiego, co ucieszy na pewno dziecko. To teraz bez takiego dłuższego rozwodzenia się pokażę Wam jeszcze produkty, które są naprawdę szalenie warte uwagi i które również będą strzałem w dziesiątkę. E, silikonowe albo drewniane tęcze. E, Little Dutch, Dena, no i oczywiście Grimm's. Jeździk, ten, który miałam na początku w rękach, e, dla dzieci tak rocznych, półtora rocznych, to będzie hit. Chodzik razem z tablicą manipulacyjną. No to tutaj wiecie, że będzie naprawdę świetna sprawa do tego, żeby dziecko mogło się podtrzymywać, a przy okazji, żeby tutaj mogło mieć trochę rzeczy do takiej prostej, manualnej zabawy. Autka, autka, autka. Większe autka, na przykład z takimi akcesoriami do piasku, również jako prezent od cioci czy od babci, ucieszą każdego malucha. Warzywka i owoce na rzepy. Nie bierzemy małych elementów, wybieramy te duże. Mamy drewniany nożyk, mamy deskę do krojenia drewnianą, wszystko jest w drewnianej skrzynce i dziecko może z nami pić herbatkę, czy ze swoimi lalkami, może nam przygotowywać posiłki. Dzieci w tym wieku mają ogromną fazę na to, żeby naśladować nasze ruchy. Kochani, bardzo dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Jeżeli filmik był pomocny, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, chociażby w postaci serduszka. I jeżeli uważacie, że komuś by mógł się przydać, żeby poznał, jaki fajny świat zabawek może istnieć dla maluszka, prześlijcie mu ten filmik. Tam na dole macie taką strzałkę i jest wtedy, żeby udostępnić, na przykład kopiując link. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia niedługo. Pa!